Cześć wszystkim. Dzisiaj dostałem taki licznik za trójki. E, licznik jest u jednego z widzów. E, I po, podjął próbę wymiany LEDów na białe. Ale niestety poległ. Tak, o ile rezystory jeszcze ujdą, bo one gdzieś były. Tak, jeden był tutaj. Tutaj e, się pominął. Tutaj jest od tych czterech. Mm, dał tutaj i dał LEDy tutaj. Jeszcze mm, jestem, można powiedzieć, że w trakcie pracy. Jeszcze nie skończyłem. Jest trzy rezystory, był tak. Tutaj. Był tutaj wlutowany. I, i, i tutaj. A zapomniałem jeszcze tak. O tym i o tym. Ja już się wlutowałem, wlutowałem LEDy. I tak, przede wszystkim tutaj w A trójce trzeba, jak się wylutowuje lub e, tutaj te dodatkowe się wlutowuje, trzeba pamiętać o tym, żeby oczyścić, jeszcze tutaj nie wyczyściłem płytki. I tutaj jest ten klej, na który się daje LEDy w fabryce. Dawało się LEDy w fabryce, bo ten w tych poliftowych nie ma tego. To zależne od technologii produkcji tego. Ale już nie wchodzę w to. E, I co było tutaj przyczyną, że to podświetlenie nie działało? Przede wszystkim brak topnika. Nie wiem, jak to będzie widać. Nie słabo. Jak ja to odlutowywałem, to niektóre po prostu końce nie były nawet przylutowane. E, druga przestroga jest taka, na którymś z, filmu, z filmów mówiłem, że wlutowywałem e, rezystory dziesięć kilo ohmów. Dobrze, wlutowałem ja to, to ja do, do moich sprawdzonych LEDów. Dostałem tutaj inną partię i tutaj jest tak. Tutaj jest wlutowane jeden e, kilo ohm, tutaj jest półtora. Także każdy L E D, jaki dostaniecie gdziekolwiek, e, albo trzeba zmienić te rezystory, albo trzeba zastosować taką wartość, która będzie odpowiadała. Tutaj akurat mm, tutaj może być półtora, e, jeden kilo ohm, tutaj dałem półtora. Może to być u Was totalnie inna wartość. Nie sugerujcie się tym. Już wiele razy to mówiłem. W niektórych przypadkach przy połączeniu szeregowym czterech LEDów będzie to jeden kilo ohm, w niektórych będzie półtora, w niektórych będzie cztery i siedem, w niektórych będzie dwa i coś. Nie ma reguły na to. E, dobra, mi to zostało wlutowanie fisa.
I oczyszczenie. Może najpierw oczyszczę sobie yy, tutaj te ledy. Dopiero wlutuję fisa i tylko oczyszczę tutaj w okolicach e, miejsca lutowania. Tutaj gdzieś fisa mam. Też widz wysłał. E, odklejałem już tą, widać po bąbelkach, to przednią jest matowy. Chińczyk jakiś. No zresztą jak wszystkie te fisy, fisów e, z Volkswagena już nie ma. No de facto i tak były produkowane przez Włochów, e, ale ich nie ma oko, od około czterech lat. Zresztą nawet cena jakby była pff, około tam czterysta złotych za samego fisa plus tam wlutowanie, to nikogo by nie, nie satysfakcjonowało. Dobra, taki szybki vlog. Jak nie robić. Także pozdrawiam i do następnego. Hej.